Pani Jasnogórska, pani Ostrobramska, znawcy tematów pewnie jeszcze wiele tego typu określeń potrafiliby przytoczyć. I nie będę dzisiaj mówił dużo na temat moich opinii, na temat tego rodzaju określeń czy kultów z nim związanych, ponieważ wywołuje to bardzo dużo emocji, które zaciemniają zdolność samodzielnego myślenia. Ale chciałbym wszystkim tym, którzy w jakiś sposób czczą panią Jasnogórską, panią Ostrobramską, zadedykować lekturę dwóch prostych wersetów Słowa Boga. Czyli inaczej przedstawić wam naukę Kościoła Apostolskiego, naukę apostołów Jezusa Chrystusa. Otwórzcie sobie proszę list do Koryntian, pierwszy, 8 rozdział. Tam właśnie jest kontekst Boga prawdziwego i różnych innych bogów. I nauka apostolska, nauka Kościoła apostolskiego brzmi następująco. Bo chociaż nawet są tak zwani bogowie, czy to na niebie, czy na ziemi, i dlatego jest wielu bogów i wielu panów. No, tu rodzaj męski, ale chyba jakbyście rozszerzyli to na rodzaj żeński, no to chyba interpretacja dalej by pozostała ta sama. I dalej nauka Kościoła Apostolskiego brzmi. Wszakże dla nas istnieje tylko jeden Bóg Ojciec, z którego pochodzi wszystko i dla którego istniejemy, i jeden Pan, Jezus Chrystus, przez którego wszystko istnieje i przez którego my także istniejemy. Jest tylko jeden Pan, Jezus Chrystus.